O zmarłych źle się nie mówi, ale żywych to można, dla równowagi w naturze. Nie wiem, kto pierwszy rzucił kamieniem, ale w trakcie protestów własnym ciałem zasłoniłem policjanta. Nasze role się odwróciły. Mój obecny stan jest... Z miłości robi się różne rzeczy. Chodzi do pracy, kupuje tampony, adoptuje psy, podwiązuje jajowody, wiąże dzieciom sznurowadła, gasi światło w pokoju, kupuje mniej jedzenia w plastiku, bierze chrzest, kurwi się na Boga, żeni się, rozwodzi, nie dzwoni do przyjaciół, szuka przyjaciół, pije za przyjaciół, podpala zdjęcia, oddala żałobę, przerzuca na kraj, mówi się, milczy się, bije się, boje się, żali się, życzy się, zabija się, tłumaczy się. To wszystko robiłem z miłości. To wszystko robiłam z miłości. Miłość to zwyczajna reakcja na stres, zmęczenie, złość, strach, ból, śmierć. Tym wszystkim grozili z miłości. Podobno prawdziwa miłość jest tylko w zachodnich filmach, więc włącz sobie jeden z nich i zobacz, jak w każdym szanującym się kraju mieszają ludzi z błotem, bo z miłości przestają pić, zrywają znajomości, wyprowadzają się z miast, wsi, ubierają się tak, jak zawsze chcieli, wychodzą z szafy. Próbują powiedzieć coś bardzo ważnego. Z miłości robi się różne rzeczy. Z miłości robi się różne rzeczy. Z miłości robi się różne rzeczy. Z miłości robi się różne rzeczy.